Indywidualne wyposażenie żołnierza bardzo się zmienia w ostatnim czasie, bo to wyposażenie, przeskok technologiczny pozwala nam na przeżycie na tej pierwszej linii frontu, tak można kolokwialnie powiedzieć, no bo to jest kamizelka nie tylko taktyczna już, ale balistyczna, tak samo hełm, niezwykła blacha, która była kiedyś, tylko już kevlar i jeszcze najlepiej, żeby był wyposażony w system wewnętrzny, który będzie powodować, że to uderzenie kinetyczne będzie wytracało pocisku czy jakiegoś odłamku. Operacja Szpej ma na celu nie tylko doposażyć żołnierza w najnowocześniejszy sprzęt, ale też zmienić reguły gry, można było tak powiedzieć, a więc dopasować dzisiejsze przepisy prawa do tego przeskoku technologicznego, z którego wszyscy dzisiaj korzystamy i wiemy, że jak szybki on jest, a jak trudno przepisom za nim nadążyć.
Umundurowanie tak naprawdę, biorąc pod uwagę jego koszt, jest niewielkim elementem wyposażenia żołnierza, natomiast w bardzo dużym stopniu wpływa na jego morale i przeżywalność, ponieważ jeżeli mamy mokre buty, mokre skarpety, rozdarty mundur, ciężko wykonywać swoje zadanie. Nie uważam, że obecnie proponowane umundurowanie przez MON jest umundurowaniem złym. Natomiast jego główną wadą jest to, że nie jest to umundurowanie systemowe, ponieważ projekty umundurowania, projekty od bielizn poprzez mundury, poprzez ubrania ochronne były robione nie w połączeniu ze sobą i niestety brak tej modułowości i brak zgrania tego systemu no, powoduje problemy.
System Szpej w naszej ocenie powinien być systemem od stóp do głów, powinien być systemem, który, tak jak tutaj wcześniej było już powiedziane, jest to 9 poziomów wyposażenia, które mają na celu ochronę żołnierza. W zasadzie, jak ja to mówię, od butów do hełmu i od bielizny do kamizelki kuloodpornej. Ale cały problem polega na tym, że trzeba zabezpieczyć tego żołnierza w taki sposób, żeby jemu zapewnić pełną ergonomię działania podczas pola walki. Mamy takie doświadczenia, widzimy, jakie doświadczenia mają żołnierze choćby na flance wschodniej naszej, na granicy wschodniej, ponieważ jeździmy tam, uczestniczymy, widzimy, jak to się wszystko dzieje i ten system jest odpowiedzią właśnie na to zapotrzebowanie. I ten system chcemy zaproponować w taki sposób, żeby wykonać go w kilkudziesięciu bądź kilkuset egzemplarzach, kompletach. Część tego sprzętu się przetestuje i będą pewne spostrzeżenia, uwagi, na podstawie których dokonamy zmian i wdrożymy to i będziemy to produkować. Generalnie oczywiście w Polsce, w oparciu o polskie zakłady, zarówno tkaniny, jak i wszystkie w zasadzie dodatki, jak ewentualnie z Unii Europejskiej.